Idźcie i nauczajcie wszystkie narody świata, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. A mógł powiedzieć tak: idźcie i nauczajcie wszystkich ludzi na świecie, albo całą ludzkość jako taką amorficzną masę.
No jasne.
Wyraźnie powiedział o narodach.
I wystarczy otworzyć Biblię na odpowiednim cytacie i dokładnie tak będzie, jak powiedział prymas Wyszyński.
Dokładnie. I to
Tyle, że w oryginale, panie docencie, jest czyńcie.
co jest?
W oryginale to jest czyńcie. Czyńcie uczniów ze wszystkich narodów.
W jakim oryginale?
No, w Biblii. W oryginale.
Czyń, czyń.
Czy po hebrajsku?
A co w oryginale aramejskim, bo to było pisane w języku aramejskim? Ja pierwszy raz słyszę. To jakieś odkrycie biblioznawcze.
No, w oryginale tak jest.
W aramejskim oryginale?
W greckim.
Proszę pana, a gdzie pan widział oryginał grecki? I zna pan grekę klasyczną, żeby to sprawdzić, bo takie twierdzenia trzeba od razu weryfikować, proszę pana. Nie można się dać manipulować fałszerzom źródeł. We wszystkich dostępnych, no żeby weryfikować, to musi pan znać no oczywiście grekę klasyczną, kto dziś zna grekę klasyczną i ten, kto coś takiego twierdzi, to trzeba go od razu zapytać. A zna pan grekę klasyczną? No to niech pan sprawdzi. Niech się pan nauczy greki, niech pan sprawdzi. Albo łacinę. No to powiedzmy, później już te obowiązujące teksty były po łacinie. No to trzeba spytać, czy zna pan łacinę. Ja sprawdzałem w łacińskich tekstach i tam żadnych cięć nie ma. Natomiast we wszystkich znanych mi tłumaczeniach polskich ten fragment jest. No nie wiem, jak pan znajdzie jakieś wydanie po polsku, bo ponieważ dzisiaj ludzie nie znają, no już nie mówię o aramejskim, ale nie znają ani greki, ani łaciny, no to trzeba by zobaczyć w polskim wydaniu.
Ale polskie wydania są...
A tam jest czyńcie uczniami, czy jak? Czy w jakim sensie?
Co tam wycięli?
Idźcie i czyńcie uczniów ze wszystkich narodów.
Czyńcie uczniów.
No to narody są.
No to nie ma w ogóle sprawy.
Są narody, nie chodzi o narody.
Tylko zależy z jakiego... Bo dawniejsze tłumaczenie.
Ale nie, no tam to jedno słowo, to proszę pana nie żadne cięcie, tylko to jest kwestia po prostu idiomów. Przy tłumaczeniu idiomów powstają takie dwuznaczności.
Tylko że jak dla mnie, nie wiem jak dla pana, ale jak dla mnie to trochę to zmienia Postać rzeczy, no bo czyńcie, no to czyńcie uczniów, a nauczajcie, to można iść i nauczać, nauczać, ale czy się ich nauczy? Wie pan, o to.
A pan cybernetycznie podchodzi.
No właśnie.
A taty nie, no to z punktu widzenia cybernetyki to można sprawdzić w polskich różnych tłumaczeniach.
Mhm. Mhm.
A polskie te dawniejsze są albo z wulgaty łacińskiej,
To tak, to się zgadza
Że
a te nowsze
akurat.
można iść i nauczać, nauczać, ale czy się nauczy, to jest czegoś czy nie?
z języków oryginalnych.
Tak.
A czyńcie, no to czyńcie.
A nie, i to jest, to się zgadza ze znanych mi tłumaczeń, a sprawdzałem to tam absolutnie.
Mhm. Czyńcie uczniów ze wszystkich narodów. Mhm.
Czyli o to chodzi.
Czynić to znaczy czynić skutecznie w rozumieniu
Tak, tak, właśnie chodzi.
Tak, tak.
cybernetycznym. Biblia jest najlepszym podręcznikiem cybernetyki społecznej, moi drodzy.
Bo niestety można nauczać nieskutecznie.
No właśnie.
Albo sztucznie.
Czyli gadać jak do obrazu.
Więc proszę pana,
Także o to mi chodzi, że to przecież nie zmienia trochę.
trzeba było wytłumaczyć, proszę pana, ja jestem wolnomyślicielem, czyli wolno myślę.
Aha.
Jestem misiem o bardzo małym rozumku, więc trzeba porządnie wytłumaczyć, żebym zrozumiał. Więc to oczywiście. Natomiast narody, a tu chodzi o narody, to we wszystkich znanych mi tłumaczeniach jest, są. Tego jeszcze póki co nie przeinaczyli. I prymas Wyszyński właśnie to podkreślił. A Jan Paweł II wydał całą książkę. To jest właściwie ostatnie jego dzieło, Testament. Pamięć i tożsamość.
Pamięć i tożsamość.
I tam mówi, że naród jest podobnie jak rodzina jest niezastępowalnym rodzajem związku społecznego. Ja bym jeszcze dodał do tego, że jest jeden naród, który ma obietnicę Chrystusa, że będzie istniał do końca świata. To jest naród żydowski. Więc
Ale teraz my chrześcijanie jesteśmy podobno tym prawdziwym narodem żydowskim, tak?
no to tak, no tak się to interpretuje.
No.
No więc jakby
Znaczy wszyscy katolicy są narodem wybranym, powiedzmy.
się zniszczyło i tych Żydów starotestamentowych i chrześcijan, to będzie koniec świata. To zresztą można cybernetycznie udowodnić, ale i wtedy to już nie będzie akt wiary, tylko wiedzy.
Nasz koniec świata na pewno.
No właśnie zależy, jak się świat zdefiniuje. Więc proszę was, to jest ta sprawa. Czyli definicja narodu Piętki Petrażyckiego jest tutaj
Czyli naród to jest naczelny związek.
różnokrewny, no żeśmy to omawiali, posiadający swoje funkcje we wszystkich, spełniający, posiadający swoje funkcje, spełniający czy mający, jak to chce, we wszystkich dziedzinach życia społecznego. Więc mamy Narodowy Bank Polski, obronę narodową, walutę narodową i tak dalej.
Miałem, proszę was, akurat w Poznaniu w sobotę takie seminarium poświęcone szybkości cyrkulacji pieniądza, bo się na temat tych pieniędzy takie androny wygaduje, a zwłaszcza tak zwani liberałowie androny plotą,
Mm.
że no, tam zwłaszcza te wpływy demoliberalne jakieś były silne w tych dyskusjach, że uznałem za stosowne zrobić cały wykład. No i proszę was, o co chodzi? Proszę porównać, ale to każdy już musi sam porównać, bo ja nie mam tutaj żadnych banknotów euro. Proszę wziąć, porównać, no choćby polskie złote. Tam jest napis, że banknoty Narodowego Banku Polskiego są prawnym środkiem płatniczym w Polsce. Jest orzeł polski, jest podpis prezesa Narodowego Banku Polskiego. Na tych dawnych wzorach był podpis pani Gronkiewicz-Waltz, a tych obecnych jest Marka Belki, tak.
Marka Belki.
Marco Bello podpisuje. A proszę zobaczyć na dowolnym banknocie euro. Nie ma nic z tych rzeczy. O, proszę, mamy...
Nie, nie mam, nie mam, to polski tylko.
Nie ma. A nie, polski to jest.
Polski.
Ale proszę, ja nie mam euro, ale syn, który jeździ za granicę i wymienia złote na euro, obiecał mi, że przy najbliższej okazji jeden banknot dla mnie zachowa i nie będzie z powrotem wymieniał na złotówki.
Też chyba nie.
Ale na dolarze też nie ma. Jest tylko In God We Trust.
Dolar, proszę pana, jest emitowany nie przez państwo amerykańskie, tylko przez prywatną firmę.
Prywatną firmę.
No to jest analogiczna sytuacja.
Ja mam
Ale przynajmniej, proszę pana, ma pan tam tyle symboli wolnomularskich, że można powiedzieć wolnomularstwo niejako pośrednio <laughs> gwarantuje dla wtajemniczonych.
dolara australijskiego.
Ale w których? Tylko w dolarach czy w euro też?
Na euro nie ma nic.
Aha, czyli się kryją.
Nic.
Na dolarze australijskim są napisane, bo mam akurat.
Jest. A na euro nie ma nic. Ani instytucji, która by to...
Ale widzę podobiznę królowej brytyjskiej,
Na górze są cztery takie
Jest.
która jest głową państwa australijskiego, tak?
skróty, no tam oznaczające nie wiadomo co.
No jest, że Bank Australii,
Literowe skróty czterech nie wiadomo czego. Ale też nie wiadomo, czy to jest jakiś szyfr, czy to ma być gwarant.
że wydany Australii.
Nie ma stwierdzenia, że te bilety są prawnym środkiem płatniczym.
Kto chce, to je może przyjmować, kto nie chce, to nie musi. I wystarczy tylko poderwać zaufanie do tego, koniec euro. Nie ma żadnego aparatu państwowego czy quasi-państwowego, który by wymusił przyjmowanie tego. Nie ma. Sorry Winnetou. I przyjmowanie czegoś takiego, co nie jest przez nikogo gwarantowane, to jest szaleństwo zupełne. Dobrze, więc to jest, proszę Państwa, charakterystyka. A że mamy jeszcze czas, to możemy sobie omówić genezę tej cywilizacji łacińskiej. Jak ona powstawała. Ano, zaraz, bo ja prowadzę statystykę. Czy kolega teraz dopiero przyszedł, to mogę go do statystyki doliczyć?
Teraz dopiero.
No to dobrze. Bo tak patrzę, tam jeden kolega wyszedł i tak myślę, przyszedł, ale jakoś się zmienił.
Zmienił się.
Bo my tu w ogóle żadnych list obecności nic nie prowadzimy, ale statystyka jest ważna, bo no, chodzi o to, czy uczestnictwo rośnie, czy maleje. I to nie jest tylko moje przyzwyczajenie jako no, wykładowcy między innymi metod statystycznych w naukach społecznych, ale przede wszystkim operacyjnie. No. Mieliśmy taki przypadek z jedną grupą we Wrocławiu. Na początek po 20 kilka osób przychodziło.
A potem skończyło się.
Super! A później tak malała, malała, malała ta frekwencja, w końcu przyszły dwie osoby. No to przestałem tam jeździć. Prawda? To szkoda, szkoda czasu. No później już nawet nie wypada prosić dwóch osób, żeby pokryły koszty przyjazdu, no bo to za duże obciążenie, to już wolałem wziąć to na siebie. No tu nie ma tego problemu, bo ja sobie wjechałem z domu, więc nawet nie muszę prosić. Charité. Więc proszę was, no to po prostu przestałem i teraz jak mnie tam proszą, żebym, podobno powstała już grupa, gdzie mieli ileś tam spotkań z naszymi wykładowcami, z Andrzejem Wronką na czele i z panem Węgrzynem, namawiają, to ja cały czas się jakoś od tego, no, jakoś odsuwam to. Prędzej czy później być może będę musiał tam zacząć jeździć.
Reaktancja systemu wzrosła.
Tak, ale no już mam takie parę informacji.
Z nauki o cywilizacjach, to im zaproponuję, żeby jeździł kolega Grzegorz Dorobek. On już ten temat ma opanowany, to już będę miał rok mniej jeżdżenia tam. Może ktoś się wyspecjalizuje już w tych innych tematach i będzie jeździł zamiast mnie. Bo
A poza tym przerobić się można tylko raz. Człowiek się uczy dość.
moja zasada jest nigdy dwa razy nie popełniać tego samego błędu. Ja nie wnikam, kto winien, nie winien, to nieważne. Tu chodzi o zasadę działania, a nie o oskarżania. Zauważcie, że ja nikogo o nic nie oskarżam, ja tylko informuję. No więc proszę was, ale cieszy mnie, że kolega właśnie do Biblii podszedł, no, kolega Paweł cybernetycznie, tylko ja w pierwszej chwili nie zrozumiałem, że to o to chodzi. To znaczy kolega myślał, że ja mam więcej parainformacji związanych z tym tekstem, a ja miałem, ale z inną częścią tego tekstu. Dawniej było czyńcie, tak Chrystus powiedział do apostołów, czyli chodzi o nie tylko generowanie reakcji, ale i o rezultat, czyli czyńcie skutecznie, a teraz już jest bez tego czyńcie, czyli tylko...
Poza tym problem jest w tym, że ta nasza tysiąclatka to ma te imprimatur, a jest tam trochę herezji jest.
Ja już...
Tak jak na przykład jak się sprawdzi, jak jest w greckim czy po łacinie, to jest zupełnie inaczej, tak jak, a u nas to jest na przykład, że Jezus niby mówi do świętego Piotra, zejdź mi z oczu szatanie, a kilka kartek wcześniej jest, ty jesteś Piotr, czyli skała, i na tej skale i niestety dużo ludzi źle tłumaczy, że właśnie słowo satano to jest szatanie, a to jest guzik, prawda, bo satano to jest zejdź mi z oczu ty, który się sprzeciwiasz. Czyli u nas w polskim tłumaczeniu powinno być zejdź mi z oczu ty, który się sprzeciwiasz, a nie szatanie. Przecież i...
Czyli znowu opuścili, ocenzurowali.
Tak. Mhm.
No proszę pana, tu nawet nie trzeba znać ani greki, ani łaciny, tylko dawne wydania Biblii i porównać, żeby udowodnić to, co pan powiedział.
Ale jest też
Ale niestety dla wielu ludzi słowo satano, nie wiem, czy to jest z hebrajskiego, czy z greki, to uważają, że po polsku to jest tłumaczenie szatanie, a nieprawda, satano to może brzmi podobnie do słowa szatanie, ale to znaczy zejdź ty, który się sprzeciwia.
z aramejskiego. Czyli przeciwniku po prostu.
Przeciwnik, no.
Ale w języku...
Tak, oczywiście, proszę pana, to jest właśnie typowy idiom.
który można różnie tłumaczyć.
Mhm. Dlatego właśnie, panie docencie, świętej pamięci, szkoda, że już nie żyje, profesor doktor habilitowany ta Anna Świderkówna to się cholernie męczyła, gdy czytała polską Biblię. Tą 1000 lat.
Bo ona znała
Dlatego, tak, tak.
Ale ona dużo spokojniej do tego podchodziła.
porządny tekst.
Nie
Mhm.
No to proszę pana, mogę panu powiedzieć,
denerwowała się tak.
Ją to tak wkurzało.
Nie.
Mhm.
że profesor Bogdanowicz żył jeszcze w latach 70.
Mhm.
i no, on umarł w 86 roku. Jak te wszystkie, no powiedzmy, nowinki posoborowe po Watykanum Secundum wchodziły i wyszło pierwsze posoborowe tłumaczenie Biblii.
Mhm.
Pan Bogdanowicz, który sam był bardzo biegły w teologii, chciał zresztą w ogóle zostać księdzem i wziął taki zespół zrobił, wziął do pomocy teologów księży, więc już można powiedzieć zawodowych teologów, i znaleźli w tym pierwszym wydaniu 4 poważne herezje i 40 kilka takich małych. Ale ponieważ wtedy żył nie tylko kardynał Wyszyński, ale i kardynał, ówczesny kardynał Wojtyła, to oni bardzo cenili zdanie profesora Bogdanowicza, stale z nimi korespondował. Wysłał, no oni ci duchowni teologowie wysłali w tej sprawie memoriał do prymasa, ponieważ prymas znał teologię przedwojenną, nazwijmy to, to już w następnym wydaniu Biblii, no nie wiem czy wszystkie, ale te błędy usunięto, ale jak się okazuje nie wszystkie.
Mhm.
Tak kolega twierdzi. A niedawno nawet na tej grupie harcerskiej seminaryjnej też ten temat wypłynął przy okazji społecznych procesów poznawczych i wtedy, proszę was, zapewniał mnie jeden z pobożnych druhów, że tak, po tym memoriale profesora Bogdanowicza wszystkie te herezje zostały usunięte. No jak kolega twierdzi, a na podstawie ekspertyz, no warto by to posprawdzać, ale że jakieś tam herezje zostały.
Jeszcze jest jeden drobny.
No w ogóle teraz usunięto pojęcie herezji z języka. W obiegowym języku Powiedzmy kapłanów rzymskokatolickich słowo herezja prawie nie występuje.
Jeszcze jest jeden drobny problem, jeśli akurat chodzi o tą sytuację, ponieważ jeżeli się tłumaczy Biblię z języków oryginalnych, czyli z hebrajskiego lub z aramejskiego, słowo określające w tamtych językach złego ducha, czyli szatana, jak i przeciwnika w sensie człowieka, który ma inne zdanie niż ja, to jest dokładnie to samo słowo, tylko zależy od kontekstu.
No proszę.
Więc po prostu jak ci tłumaczyli, to jest chyba greckie już dopiero.
To jest to słowo satanos.
Tam jest jakoś jeszcze jakieś inne, no semickie słowo określające. Może Belial, czy jakoś tak. I to jest to samo słowo, więc...
Baal.
A Baal, no to jest podobne, no oczywiście, bo to wszystko zbożek pogański, ale to są, no wiadomo, że demony, to się dojdzie do tego. Ale to już jest jeszcze trzecia sprawa, w ogóle nie mająca nic wspólnego z tym. I po prostu jak tak na pałę ktoś tu zaczął sobór i tak dalej, mówią, żeby tłumaczyć z języków oryginalnych i tłumaczy słowo w słowo, bez zrozumienia kontekstu tego wszystkiego, no to takie dziwne herezje i cyrki wychodzą.
Niezamierzone zresztą zupełnie.
Czasami może i nawet niezamierzone, chociaż też pewnie byli tacy, którzy celowo namerdali.
Słuchajcie, ja nie wiem, co jest bardziej niebezpieczne. Czy celowa dywersja nieprzyjaciela, czy niezamierzona dywersja ignorantów po prostu, którzy, no dajmy na to, języka nie znają, albo nie wiedzą, że trzeba badać całościowo, systemowo zjawisko.
Albo nie wiedzą, że w tamtych językach to samo słowo mogło oznaczać coś zupełnie innego i przekalkowywują na nasz język coś, co zupełnie nie ma...
Absolutnie.
Bo rzeczywiście to dziwnie wygląda, bo ja od dziecka słyszałem tą Ewangelię w kościele i coś, dlaczego Jezus nazywa, może że Piotr był kuszony przez szatana? Dlaczego on tak akurat mu powiedział? Tak bardzo dosadnie. A to po prostu chodziło o co innego.
No właśnie, no właśnie. Więc słuchajcie, to przechodzimy do wpływów, do genezy cywilizacji łacińskiej. Więc proces sformowania cywilizacji łacińskiej zaczął się, proszę was, no już będę teraz jak marszałek Piłsudski z zegarkiem w ręku prowadził naszą rozmowę. Otóż zaczęło się to od procesów poznawczych, to znaczy od Grecji. A ściślej mówiąc, w cywilizacji grecko-ateńskiej, bo w Grecji starożytnej co miasto to była inna cywilizacja niemalże. W Atenach była ateńska, a w Sparcie była zupełnie inna, spartańska, no, zbliżona do turańszczyzny.
Zanim Koneczny wprowadził pojęcie cywilizacji turańskiej, to używano pojęcia model spartański.
Aha, aha.
W przedwojennych różnych publikacjach można to znaleźć.
Teraz by to było cywilizacja spartańska trochę.
To mogła być cywilizacja spartańska, tak. I teraz proszę was, ten przełom w Grecji, w Atenach ściśle mówiąc, w tej ateńskiej Grecji, no Ateny zresztą stworzyły całe imperium, więc to od tego momentu można mówić o greckiej cywilizacji w jakimś tam stopniu. No i proszę was, o co tutaj chodziło i nad czym ten przełom polegał? Otóż mędrcy greccy, albo późniejsi mędrcy greccy, można by tak powiedzieć, jeździli do Egiptu i starali się dostąpić wtajemniczenia, żeby posiąść tę wiedzę, czyli to oprogramowanie, jakbyśmy powiedzieli, informacyjne, które było udziałem kapłanów egipskich. Z tym, że kapłani egipscy uznawali zasadę, że dostęp do wiedzy, trochę tak jak car Mikołaj I, że dostęp do wiedzy powinien być uwarunkowany, zależny od pozycji społecznej. I ten, powiedzmy, plebs powinny wiedzy mieć tylko tyle, ile jest konieczne do wykonywania tych czynności, które mają wykonywać, a później im wyższy szczebel wtajemniczenia, tym wyższa pozycja społeczna, albo odwrotnie. Im wyższa pozycja społeczna, tym głębszy szczebel wtajemniczenia. Oczywiście władca państwa, faraon, bynajmniej nie musiał mieć najwyższego szczebla wtajemniczenia. Chociaż mogli mu tłumaczyć, że to tak, tak, to jest ten najwyższy szczebel. No myśmy w lidze tą metodę egipską stosowali.
Czyli kto kim sterował? Faraon Egiptem czy kapłani faraonem? Pytanie zasadnicze.
No oczywiście, że pośrednio sterowali kapłani faraonem i to bardzo ładnie opisał Prus w Faraonie.
Tak, oczywiście.
To jest oparte na porządnej wiedzy historycznej. To nie jest fantazja literacka. Zresztą to dzieło bardzo cenił Stalin i mówił, że o, to jest właśnie jedyna powieść, która opisuje porządny mechanizm władzy.
Zresztą nawiasem mówiąc, w pewnych organach NATO też ta metoda jest stosowana, to znaczy tam jak wtajemniczają kogoś na jakiś tam szczebel, to mówią, że to już teraz pan jest na najwyższym szczeblu. Ale jeśli zakwalifikują go na podstawie obserwacji jego zachowań, a nie ankiet jakichś tam i nie psychologicznych badań, tylko jego działań. Jak go zakwalifikują na wyższy szczebel wtajemniczenia, to się dowie, że jest wyższy jeszcze szczebel. I tak nigdy nie wie, czy to jest ten ostatni. To samo, proszę Państwa, dokładnie to samo stosowaliśmy w lidze i ja muszę powiedzieć szczerze, że ja nie wiem, czy i ile było nade mną tych szczebli.
Ale ostatni musi być.
Ja pojęcia nie mam, naprawdę nie mam pojęcia, bo przy tym modelu to nigdy nie wiadomo. To jest ta zakowyka. Ale w cywilizacji łacińskiej to jest absolutnie niepotrzebne. Tego rodzaju chwyty manipulacyjne, jak to się teraz określa, ale w pewnych warunkach zagrożenia, no kapłani widać uważali, że największym zagrożeniem jest motłoch, któremu się przewróci we łbie od nadmiernej wiedzy, no to uznawano to za konieczne. Ja jestem zwolennikiem, proszę Państwa, polskiego modelu. To znaczy on się tym różnił od modelu francuskiego. Są dwa modele, można powiedzieć, przemian rewolucyjnych. Jeden model to jest francuski, polegający na tym, że trzeba zniszczyć te klasy panujące i na ich trupie zbudować nowy porządek. No, bolszewicy poszli drogą francuską, o czym zresztą pisał i Trocki, i Lenin. Żadna tajemnica. A jest model polski. Model polski polega na tym, żeby cały naród uszlachcić. Czyli tam jest gramotnie dalej, a tu jest odwrotnie. Wszystkich w górę. I dlatego myśmy byli tak znienawidzeni przez te państwa sąsiednie, które dokładnie odwrotny model stosowały. A nieszczęście nasze polegało na tym, że myśmy byli zapatrzeni w Zachód, gdzie dominował model francuski, może nawet przez szacunek dla Zjednoczonego Królestwa, można go nazwać też modelem cromwellowskim. O, bo właściwie Cromwell pierwszy to zastosował. Ale ponieważ ta rewolucja cromwellowska to tylko dotyczyła W Wielkiej Brytanii, a francuska poszła na cały świat, ten model.
A skąd ta różnica, jeżeli i tu, i tu była cywilizacja łacińska niby?
No właśnie, widzi pan to słowo niby
Bo Kościuszko to w sumie próbował model francuski przeprowadzić u nas, ale nie wyszło.
wiele, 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 wiele znaczy, proszę pana. To znaczy, mnie się wydaje, że od rewolucji Cromwella łacińskość Wielkiej Brytanii stoi pod wielkim znakiem zapytania. To znaczy tam były i są jeszcze elementy cywilizacji łacińskiej, ale to już idzie w kierunku turanizacji. Co zresztą socjocybernetycznie jest nieuchronne, dlatego że właściwie po rewolucji Cromwella Anglia zaczęła budować imperium. A przy budowaniu imperium, dla imperium cywilizacja łacińska.